Cześć, ja jestem Ziemniak i obiecałem wam ten film. Moja piwnica jest tematem, który poruszam już od kilku lat. Modernizowałem tam między innymi Compativolta, tam odbywały się ekstremalne testy telefonów z Mobzillą i wiele, wiele, wiele więcej rzeczy. Teraz w miejscu rzutów jest ściana, o której opowiadałem w jednym z odcinków. I mimo braków update'ów z mojej strony, uwierzcie mi, że prace trwały dalej i do remontu podchodziłem bardzo na poważnie. Dziś pora na srogą aktualizację tego, co się dzieje na dole, bo chciałbym, żeby nagrania do Adwentechu odbywały się właśnie na dole. I wybaczcie moje zmęczenie, ale to wszystko jest ponad moje siły. Nie, bo to tak smutno brzmi. Zrobię to, ale to jest i tak ciężkie, zresztą zobaczycie sami. Obserwujcie Instagrama, bo tam pokazuję dużo rzeczy takich zza kulis. Tu, Instagram. A ten telefon odegrał bardzo ważną rolę przy tworzeniu tego materiału, bo nim robiłem praktycznie większość przebitek z remontu. Tam się kurzyło, nie chciałem aparatu brać. Telefon można umyć pod kranem. I tak jak zawsze case Mobilfox chroni mój telefon, tak Mobilfox jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Podesłał mi nowe case'y, żeby mój telefon... Ty, zapomniałem, ale wytrzymał. Za dużo miałem pewności w siebie i rzuciłem tym telefonem. Niepotrzebnie teraz. Później będą drop testy. Wysłali mi nowe case'y i opowiem wam o fajnej promocji, którą już możecie teraz zobaczyć pod linkiem. Zejdźmy do piwnicy. Jeszcze niedawno, schodząc po schodach, można było zobaczyć ciężki stan tego pomieszczenia. Należało wymienić całą elektrykę, bo kogoś kiedyś poniosła fantazja w prowadzeniu przewodów i ciężko byłoby przewidzieć, gdzie można wiercić. Tym samym też wykułem sobie rynienkę na eternety, żeby na szybkości poprowadzić sobie gniazdka, gdzie potrzebuję, a tych kabelków zrobiło się dość sporo i dobrze, że powstała ta ścianka, bo miałem gdzie je poprowadzić. Spokojnie, przed zatynkowaniem. Zrobiłem sobie także przepusty z peszla od podłogi w ścianie, żeby móc w przyszłości poprowadzić na przykład wyższą kategorię skrętki. Zaczęło to wszystko coraz bardziej obiecująco wyglądać. Wiecie, że dostałem case'y w puszkach? Plany oświetlenia sufitu były różne, ale finalnie przedstawię wam najbardziej dopracowany projekt. No siema, niosę korytka, fajnie. Dzień już któryś, mamy tutaj projekt, wow, rozpiski, zmiany, bo rozłożyliśmy szyny troszeczkę inaczej. Natomiast szyna początkowo podwójnie chodziła i tutaj, i tutaj, ale zdecydowanie lepiej to będzie wyglądało, jak z jednej strony będzie tylko takie korytko techniczne, ta lampa jest do wywalenia, ta lampa jest do wywalenia, budowanie nowych lamp, no i to tak wygląda. To projekt największej lampy w moim życiu, który zaraz będzie dla was jasny, bo wszystko wam wytłumaczę, łącznie ze sterowaniem, ale najpierw opowiem wam o case'ach i o promocji. Mój poprzedni iPhone trzynaście Pro Max nie wytrzymał jednego z dziesiątek upadków, a jego uszkodzenie było na tyle poważne, bo zepsuł się Face I D, że finalnie kupiłem iPhone'a piętnaście Pro Max i jestem z niego mega zadowolony. Mobilfox na wieść, że zmieniam telefon, postanowił o niego zadbać i wysłał mi sporo case'ów. Mają teraz promocję Black Weeks, gdzie można wygrać nagrody pieniężne. Oprócz tego minus sześćdziesiąt procent na etui, każda osoba dodająca do swojego zamówienia Mystery Gift Dodatkowo otrzyma zamówienie w limitowanym metalowym opakowaniu, codziennie ma możliwość wygrania trzech tysięcy złotych, a gdy Mobilfox przekroczy próg zamówień, to rozlosuje jeszcze dwieście tysięcy złotych. Ja bym taki hajs pewnie wpakował w dokończenie piwnicy. Mobilfox na rynek wypuścił nowe etui ProShock dwa zero dla iPhone'a serii czternaście piętnaście, które charakteryzuje się nowymi, ulepszonymi bumperami, odpornością na upadki z pięciu metrów, podniesionym pierścieniem wokół aparatu dla jego lepszej ochrony, czy wymiennymi metalowymi przyciskami podbitymi miękkim materiałem Totali dla ochrony przed zadrapaniami.
Ja, ale fo... O, czy ty to widzisz? Naokoło co jest?
Co to jest? Inny rodzaj case'a.
Tak! Muszę sobie go personalizować bardziej. Mogę sobie zmienić tutaj przyciski i bumpery.
Pamiętajcie, że etui zamawiane w Mobilfox są zawsze objęte dożywotnią gwarancją i trzydziestodniowym prawem zwrotu. Ponoć dodatkowo dostałem jeszcze dwa etui bez nadruku na pleckach, żeby zobaczyć, o ile solidnie wygląda nowy Proshock. Zatem zobaczmy i zróbmy drop test. No, to ci powiem.
Jo!
I wiesz, co jest najlepsze? Dla ciebie najlepsze, bo to pasuje na twój telefon. No i trafiłem na takie, które jest przezroczyste. A w ostatnim opakowaniu też jest. O! I tu jest rzeczywiście różnica. Możecie sami spojrzeć. Wyściółka, o której wam już kiedyś opowiadałem. Tutaj wygląda to inaczej. Inaczej przyciski, zamiast gumowe przedłużki. To to, czyli fizyczne przyciski, rzeczywiście bardzo dobrze się klika. No tylko jedyny minus to to, że to jest głębiej. Patrzcie, mam kotka na tapecie. Patrz, rzeczywiście tutaj jest tak płycej, a tu jest rzeczywiście grubiej. Tu na te coraz bardziej wystające aparaty, żeby aparaty mniej zdecydowanie wystawały niż sama ta ramka. Skoro mamy nową wersję etui, no to pora na drop testy. iPhone piętnaście Pro. Wyobraźcie sobie, że chcecie sobie zrobić zdjęcie na schodach, a tu telefon jest cały. Z przodu, jak i z tyłu. Jak iPhone piętnaście Pro spadł mi ze schodów. Cały. A wyżej? No wyskoczył z case'a, ale nic się nie stało. Jeszcze raz. A weź mi go podrzuć. Się nie chcę o, po schodach chodzić, bo mi spada chyba telefon. Wow! Cały? Naprawdę dobrze sobie radzi ten case. Chcesz do kogoś zapukać na przykład. Widzieliście na wielu moich testach, nawet starszej generacji case'ów, ile były one w stanie wytrzymać, więc tutaj o telefon się nie martwię. Odkładam go rzutem. Nie, nie rzucajcie telefonami, to ma was zabezpieczyć, jakby wam przypadkiem spadł.
Ty, ale zajebisty ten z tym. <gasps> Ten jest kozacki.
Dość sporo tych case'ów finalnie dla siebie mam do dużego telefonu te, a reszta będzie do wymiany dla Matiego i Dagmary. Niech korzystają. Link do, link do promocji znajduje się w opisie, natomiast my wróćmy do sterowania i ogólnie oświetlenia.
Biorę ten.
Tak też projekt lampy coraz bardziej się klaruje i mam nadzieję, że łatwiej po moim tłumaczeniu go zrozumieć. Przełóżmy go na sufit. Tutaj będzie ogromna lampa, gdzie potrzebuję środek dwa i pół metra, chyba na sześć i pół metra.
Środek wypełnić piankami i po prostu w tych korytkach ogromnych będę puszczać kabelki do tych lampek, żeby one wystawały na dwa metry z tych dwóch pięćdziesiąt. I jeszcze dookoła będą ledy adresowalne, żeby świeciły na ścianę. Póki co po tych wszystkich robotach cały czas każdego wieczoru osuszam pomieszczenie, żeby wyciągnąć wodę. No i tak to wygląda na ten moment. Ze względu na podział lampy na sześć indywidualnych punktów świetlnych musiałem taki twór na ścianie zrobić, który odzwierciedla fizyczne rozłożenie lampek na suficie. Ja wiem, że to pokracznie wygląda, ale teoretycznie działa, więc jestem zadowolony. Chyba. Nie obyło się też bez wizyty elektryka z uprawnieniami, który sprawował pieczę nad przebiegiem instalacji, bo nie ukrywajmy, ja jestem amatorem i wolę się upewnić, że coś jest zrobione dobrze i prawidłowo. Już nie mogę się doczekać, kiedy tutaj ułożę wykładzinę, wrzucimy gniazdka, gniazdka już pojutrze i będzie pięknie. Jeszcze dużo roboty przed nami. W moim układzie okazało się, że przy moich testach popełniłem jeden błąd. Musiałem finalnie zmienić dwa przewody miejscami, żeby poprowadzić osobne tory prądowe do osobnych potrójnych łączników, ale to nie problem. Wiecie, papier przyjmie wszystko, a realizacja układu w rzeczywistości może przysporzyć problemów dla osoby niedoświadczonej. Analogowe prądy są takie są. I tu są już powyprowadzane przewody, z tym trzeba zrobić porządek. Oj, jeszcze roboty, a roboty, a z tym? Tego to chyba nie dokończę przed Adwentechem. W środku nocy przeprowadziłem testy. Jakaż to była moja radość, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem zapalające się światło w studio. Wciskając kolejne przyciski, poczułem się, jakbym rzucał zaklęcie Lumos, które powoli wypełniało magicznym światłem wnętrze komnaty. To wciąż tylko model działania i na szybko przygotowane lampeczki, żeby sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo, a nie finałowa forma, do której niebawem będziemy się powoli zbliżać. O kurczaki, jeszcze to jest do dokończenia, do sprawdzenia, ale no rozrasta się. A ta plątanina? Wow! Widzieliście, że to było w formie bardzo mocno niedopracowanej, natomiast wspólnie razem z elektrykiem doszliśmy do pewnego porozumienia i to, co widzicie na ścianie, jest modelem teoretycznie finalnie dobrze działającym, który jest już bardziej uporządkowany. Ładnie to wygląda, nie? I to będzie główne centrum sterowania całym światem, które będzie można odpalać za pomocą pilota. To, co widzicie w tym pomieszczeniu, to miejsce, gdzie była wcześniej sauna. W tym momencie jest postawiona jedna ścianka, to jest co prawda ścianka ruchoma, bo za nią znajduje się toaleta. To pomieszczenie jest jeszcze do uporządkowania. Czy ty to, Mati, widzisz? Widzisz, jak to wygląda? Idealnie gładkie, równe ściany. Wszystko przygotowane tak naprawdę pod montaż. Jutro będziemy czyścić podłogę, musimy pozalewać dziury jeszcze, które są na przykład po ściankach, jakie tutaj stały, żeby podłoga była płaska. Dorzucimy tylko listwy przypodłogowe, zazbroimy wszystkie te przewody i będziemy wiercić, klejąc panele po drodze lampy na górze. Bo żebyście zrozumieli, o co chodziło z tymi numerkami. Otóż będziemy mieć sześć sekcji lamp na suficie, tak jak mamy to tutaj. Każda z tych sekcji będzie mogła być osobno włączana, czyli w tym przypadku Możemy sobie, wiesz, kliknąć tą konkretną lampę, żeby ta konkretna lampa się na przykład zapalała. I taka każda pojedyncza sekcja to będą tak naprawdę dwie lampy. Czyli przykładowo lampa numer jeden, która znajduje się w tym miejscu, to to będą dwa dwumetrowe paski LEDowe nade mną. Ale wyobraźcie sobie dwa paski tutaj, później lampa numer dwa to dwa paski tutaj, które będą przez siebie przechodzić. Więc będzie dwa paski, to jest lampa jeden, dwa paski lampa numer dwa. Dzięki temu, że będziemy oświetlać ten pokój tak naprawdę sekcjami, czyli zaczynamy od lewej strony, idziemy w prawą stronę, to tak samo mamy łączniki potrójne. Chodźcie zobaczyć. To, co tutaj widzicie, to pierwszy wyłącznik jest pojedynczy. On spina tylko i wyłącznie zasilacz. Jeżeli wyłączymy go, to wyłączamy całe światło. Chodzi o bezpieczeństwo. Rozłączamy totalnie wszystko. Jeżeli go włączymy, to będziemy mieć sześć wyłączników, które będą po kolei odpowiadać kolejnym lampom. Ale możecie zadać pytanie, po co jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przycisków? To jeszcze nie jest podłączone, mam tylko wypuszczone przewody. Na jednym wyłączniku będziemy wyłączać zasilanie zasilacza pięciowoltowego, żebyśmy mogli wyłączyć wszystko, co jest na pięć wolt. Na pięć wolt będą takie małe pięciowoltowe E S P osiem dwa sześć sześć w wersji jeden F mini. Nie pamiętam nazwy. Drugi przycisk będzie wyłączać dwudziestoczterowoltowy zasilacz, który będzie zasilać ledy adresowalne, które będą bardzo fajne. To wam będę musiał pokazać w następnym odcinku. I każdy z tych kolejnych wyłączników to będzie odpalanie kolejnej sekcji lamp, które, uwaga, będą po całym tym ranciku profilu, czyli będziemy mieć leda rozciągniętego na przestrzeni całej ściany. My, mając tą lampę w tym miejscu, zobaczcie, co się dzieje ze ścianą. Ściana wcześniej koloru białego, w tym momencie będzie koloru kolorowego. Co prawda na modelu, który stworzyliśmy, udało nam się sprawdzić i rzeczywiście uzyskiwaliśmy bardzo fajne efekty wideo, że ta ściana była fajnie pokolorowana. Natomiast po dziś dzień nie wiem, czy wszystkie zainwestowane pieniądze i cały zainwestowany czas w robienie tego i cały know-how, który musiałem pochłonąć, żeby to spróbować ogarnąć, nie mam pojęcia, czy to będzie miało sens, czy nie. To też trzymajcie kciuki, bo za dwa dni będziemy montować profile i testować lampy. Wtedy będzie na pewno kolejna aktualizacja, taka już totalnie przedadwentechowa, żebyście zobaczyli, jak całe studio będzie wyglądać. A ja się jaram niesamowicie. W końcu będę mieć swoje miejsce, gdzie będę mógł siedzieć i nie będzie nikogo. Chowam się pod ziemię, bo ziemniak do ziemi, bo grunt to zdrowie. My to wszystko traktuję jak D L C, czyli żeby odblokować ten pokój, to trzeba kupić D L C, czyli zrobić remont. Na razie odblokowuję największe D L C, czyli największe studio, natomiast też w kuluarach dzieje się więcej rzeczy. Chcemy jeszcze obrobić i w tym wszystkim oczywiście pomaga nam ekipa Janusza, Janusza, którego poznaliście, który mi niejednokrotnie tutaj pomagał w remontach. Tutaj zabudujemy, zamkniemy drzwi, to wszystko trzeba obmalować, obrobić, że jak ktoś będzie przychodzić, to będzie widzieć elegancko skończone studio, bez bocznych korytarzy, chociaż wiem, że każdy tam będzie spoglądać. Natomiast tutaj byliście, tutaj widzieliście, tutaj jest kotłownia, ale chwila, dlaczego ja mogę stać tutaj? Dlaczego ten boiler widać? Tu jeszcze do niedawna stała w tym miejscu ściana, wczoraj stała, a dzisiaj stała ściana jeszcze w tym miejscu. I możecie zadać pytanie, co się z nią stało. Teraz tak jak widzicie na przebitce, no to ta ściana dzisiaj była sukcesywnie po troszku odkuwana. Dołączymy dwa pomieszczenia spokojnie. Tutaj mamy i kolumny, i te belki w stropie, więc to wszystko dobrze jest konstrukcyjnie, było z dwoma niezależnymi architektami konsultowane, więc mogę tak zrobić. Natomiast tutaj możemy zaglądnąć do środka i możecie zobaczyć, tam jest boiler. Widziałeś? To jeżeli byśmy zrobili to jedno pomieszczenie jako jeden pokój, który rzeczywiście byłby kinowy, to nie moglibyśmy go w fajny sposób wykorzystać na przykład do nagrań. To też łączymy to pomieszczenie z pomieszczeniem, które znajduje się obok, czyli możemy jak w serialach zaglądnąć, łączymy z pomieszczeniem obok, żeby zrobić drugie duże studio, takie większe. Oczywiście z kolumną na środku, ale na to nie mamy wpływu, kolumna musi tutaj niestety zostać, ale połączenie tych dwóch pomieszczeń pozwoli nam w fajniejszy sposób wykorzystać tą przestrzeń do robienia po prostu fajnych rzeczy. Mati już sam się zapowiedział, że w tamtym miejscu, gdzie jest w tym momencie kibelek, jego będziemy likwidować, chyba że chcesz mieć w montażowni kibelek. Chcemy zrobić tak, żeby tam była montażownia, żebyśmy mogli sobie tam rozkładać sprzęty, testować, konfigurować, instalować aktualizacje. Natomiast tutaj chcemy zrobić taką przestrzeń bardziej chillową. Ja jestem mega zajarany, możecie mi wierzyć lub nie, ale roboty z tym wszystkim jest ogrom. Dziękuję Mobilfox za pomoc w zrealizowaniu tego materiału, za to, że mój telefon w tym momencie może uczestniczyć w budowie w bezpieczniejszej formie. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć, miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!